Dobra, a akcja, Dawid. Witamy w następnym odcinku. Co, Dawidek, bijesz? Bij tylko ładnie prosto, że się w nogę nie uderzył czasem. <laughs>
Galeria pomocy.
Pod piaskownicę.
Jo, co my tu mamy? Budujemy mini Biedronkę. Nie, chałupa to jest, czekaj, co to jest za Hiacynt taki projekt. Projekt Hiacynt. No i właśnie zaczynamy ławy fundamentowe. Tu już mamy coś nabite lepery. Te geodezyjne lepery przenosimy sobie na dół. Aha, od razu walić do tyłu. Jo, wal do tyłu. No i szalujemy. Tu będą ławy wykonywane na szalunku na jedną dechę. Na jedną deskę.
Podwójna robota.
Podwójna robota, ale piaski są i jest, trzeba coś przyszalować, nie? Miękko, co Dawid? Sam piasek, dobry grunt. No i co? Ja się biorę dalej za te lepery, przerzucanie na dół ich. Te geodezyjne, co mamy u góry, to musimy je na dół przerzucić, żeby Dawid mielibym do czego sznureczki, nie? Ładnie przykładać. No, tu już mamy przerzucony. Może tu pokażę na jeden, nie będzie nagrywać tego 50 razy.
Konta za chuj.
Co? <laughs> Jest skąd? No bo to on ten wykop, ta chałupa jest tak jakby ci powiedzieć.
Kręcona jest.
Oni tak jakoś jakby to w ogóle po skosie ten dom stał, nie? Do tej działki. Ja już też zauważyłem to.
Nie.
Nie, no bo patrz, jak tu jest granica, nie?
Też nie wiadomo jak to to.
Nie wiadomo jak tam ta, ale to jest na pewno po kącie, nie? No ale co to, no geodeci tak wytyczyli, to wytyczyli, nie? Chyba że tak się wydaje, nie?
Wydaje się.
Ale sobie zrobimy to. 3 metry, tak, dlatego tu nie miało być żadnych okien.
Gadaj to teraz.
3,25, ocieplenie tak jest. No zaraz tu przylukam.
Ja, że jak godzinówka leci, pamiętam.
Jojo, pokażę o co chodzi i tyle. Nie, no jest machnięcia. I to z festę. No tak najwyraźniej tak jest po...
Dawidek, przerzuć mi te deski.
4, 5. No jest po kącie do działki. Nie wiem czemu to tak wyszło. To już nie nasza broszka, jakby to powiedzieć, nie? Tak geodeci wytyczyli i tyle, nie? Może tak jest?
Ten płot tam.
A może ta działka jest po skosie i dlatego do przodu jest równo zrobione. Wiesz, nie ma z winkla może tu idzie ta pole, nie całe. Bo dlatego tu z tyłu nie ma okien, nie? Tu na garażu. Tu żadnych okien nic nie ma, nie? No i co będziemy tu nagrywali? Nie może co każdy dzień, tylko co będziemy robić, nie? Adrian. Czy nie? <laughs> No o, teraz pokażę jak tu robi właśnie, żeby mieć do czego. Dawidek już tu bije paliki.
Żeby mieć do szalowania tych deseczek.
On się w końcu na robotę.
Co? Teraz sposób taki.
Ja tylko tą ławę zrobię.
Tu mamy leper geodezyjny, przerzucamy sobie od osi sznureczek. Mamy ustalony teraz poziom ławy, tu jest góra dechy.
Co?
Góra deski, która będzie już wylewana w betonie, nie? I teraz robimy w sposób taki. Po swojemu przerzucamy sobie leper, tam potem jeszcze nagram, jak to robimy. Mamy go na dole. Mamy 60 ławy wszędzie tu. 60 ławy, tu mamy ośkę.
Patrz, patrz, patrz. Automatyka, Dawid, a nie.
Ośkę i mamy 60, to mamy 30, 60, ale musimy doliczyć grubość desek 2,5, nie? Czyli wychodzi 60, po 32,5 na każdą stronę. 32,5 pasuje. Musimy doliczyć po prostu ta deska, druga będzie, chodzi o to. Tak. O, tu mamy sznurek ustawiony do, zaraz pokażę do czego. Do bicia klapek, żeby było do czego by mieli przymocować deskę. Czyli teraz robimy tak, jak mamy sznureczek rozwinięty, mamy poziomy poustawiane.
Tam na tym rondzie jak wyjeżdżasz z deski, to od razu w lewo prosto przy telewizor do Boronowa dojechać.
Robimy poziomy, poziom teraz ustawiamy do sznureczka.
No, do Boronowa.
Jest kreseczki, mamy poziom. I teraz bijemy klepeczkę, kręcimy do tego w sposób taki, nie? Do tych kreseczek i do sznureczka. No i wtedy tu przychodzi nam szczała deseczka. No tak na typowego Łukasza budowlańca to zawsze mówię.
Teraz Dawid marudzimy, za 3 dni będzie zalana.
No. Róbta, róbta, chłopoki.
Szybciej.
Kawa budy, tu jest 200, bo to jest projekt Hiacynt, ale jest poszerzony, powiększony garaż.
Kurwa.
<laughs> Garaż jest powiększony o 80 metrów kwadratowych. Czyli bardzo dużo, nie? No ale nawet szczerze to nawet nie wiem, ile tych metrów tu dołu jest. 200 chyba 60 samego dołu po posadzkach.
Tyle samo, bo tyle samo ludzi było.
No będziemy nagrywać właśnie tego Hiacyntka, jak tu się robi. Już widziałem, ktoś tam filmiki jedni nagrywali. Nagrywali, jak tu budowali ten dom, jakiś tam kanał. Przypadkiem wczoraj zobaczyłem. No i tak to tu wygląda. Oryginalny plus dodatkowy garaż, nie? No także jest... No jest co robić, nie? Ław nawalone. Konkret, nie? Konkret ław. Trochę roboty zajdzie, nie? No dobra, to co? My tam bijemy dalej. Nagram tylko jak lepery przerzucam z geodety na dół, na wykop, już po koparce, nie?
3 tygodnie i...
No, tak myślę, że zejdzie, nie? Te ławy.
Ile?
Z 2 tygodnie zejdą, nie? Ławy.
Z fundamentem?
Nie, no gdzie? Ja liczę z fundament gdzieś tu miesiąc czasu roboty.
Co najmniej. Ale to...
Ale tylko jedyny plus, że 4 bloczki murujemy, nic więcej, nie? Bo tu jeszcze jest tak jakaś rekuperacja tu jest, że ktoś będzie musiał tu przyjechać. No mniejsza o to, nie? Bo to jakaś rekuperacja będzie tutaj w garażu w środku, rozłożone rury. Do tej podziemne, jak nie jak to się tam dokładnie nazywa.
Miesiąc zejdzie na pewno. Tak.
Dobra, my tu ogarniamy na razie to, co mamy, a potem nagramy co i jak dalej zrobione. No. Dobre, mamy to. Mamy zaszalowane. I tak szybko poszło.
6 godzin.
6 godzin. Nie no, ile robili? Dzień i
Pół dnia.
półtora dnia. 4 osoby. Tylko w 4 osoby, półtora dnia. Nieźle.
To już nie wykobieta jutro. Czemu?
Mamy wszystko zrobione.
13? Do 13 to dużo nie wychodzi.
Półtora dnia, 8 godzin tylko pracuję. Nie trzeba rypać po 12 godzin, żeby dużo zrobić.
I nie chodzi się na piechę,
Jak się wprawę ma, to się robi, nie? Szybko. Ale desek poszło wszystkiego od groma. No i co, teraz się bierzemy za kopanie. Tych ław nawet nie wiem ile tu, ciekawe ile tego betonu tu wyjdzie. Zobaczymy. No miałem tam dograć jak się szaluje, ale filmików na necie jest pełno. Od groma tych filmików. No tak to wygląda, nie? Przejdę, pokażę. Ław, ławeczek nawalone. Taki dosyć ogólnie nowoczesny domek. Tam jeszcze mamy jeden słup z przodu.
Co?
I z tamtej strony jeden, ale to dopiero później, bo dojazd koparką. No, tak to wygląda. Słupów mamy 10 sztuk. 12 z tymi zewnętrznymi. 12 słupów. No jest, nie? Wygląda to, no jest tego konkret. Konkret chałupa. Po posadzkach doły jest 250. Plus minus. Bo to jest Hiacynt, ale z dobudowanym garażem. Z powiększonym, jakby to powiedzieć, nie? Sam garaż ma 100 metrów.
No tu się kończy garaż, od tej ławy tam do końca, to jest garaż. To ten garaż ma tu więcej jak 100 metrów chyba. Ja pierdolę, jaka lunta. No i co, kopiemy. Grunt dosyć piach, kaminie. Grunt taki różny. Mam nadzieję, że glinę. No ale już mamy na dechę wyszalowaną, to mamy te 14-15 u góry, nie? 40 mamy ławy. Chudego tu nie lejemy, bo jest sam suchutko. No, 15 mamy, 25 dół. Co, następny film to nie wiem, zbrojenie będziemy robić. Chyba jo. Nagramy, nie? No taką ala serię z tego projektu. Dobra, to co do następnego, nie? Wtedy. Będziemy kopać. Na razie.